Rybki. Rybki, rybolcie nasze, rybelinczki, rybelusie. <laughs> Nasze empatyczne, o, intuicyjne rybeczki wrażliwe. Czerwiec. Czerwiec 2022. Co dla Was, drogie rybki? Co dla Was? Oj, nam to takie powiedzenie do nas bardzo pasuje, że jak się ma miękkie serce, to trzeba mieć twardą dupę, nie? No właśnie. Rybeczki. Rybeczki, czerwiec 2022. Kochani, wasza ogólna energia i wasze nastawienie. O, ale mocne, ale mocne. Rybcie. Rybcie, no wy to tutaj pokażecie, naprawdę ten twardy tyłek jednak pokażecie w czerwcu. Dwie mocne, silne energie, dwie kobiety z mieczami, dwie kobiety sprawiedliwe, konsekwentne, które nie boją się mówić, co myślą, ale które stają w obliczu prawdy, bez względu na wszystko i pomimo wszystko. Dwie karty niezależności, dwie karty, które również mówią o tym, że stawiam na siebie i pokazuję światu siebie taką, jaką jestem. Energia sprawiedliwości, jak wiecie, jest kartą karmy w tarocie, czyli w czerwcu może tutaj ta karma zadziałać. Karta sprawiedliwości mówi o tej sprawiedliwości właśnie, o tym, że wyrównują się szanse, o tym, że to, co rybko dałaś, do ciebie wróci. Możesz zostać doceniona, zauważona. Ktoś może powiedzieć, rybko, miałaś rację. Rybko, to co robisz, jest nieocenione. Jesteś najlepsza. Wy jesteście w energii Królowej Mieczy. Logiczni, sprawiedliwi, konsekwentni, niezależni przede wszystkim. Rybki są niezależne w Królowej Mieczy. To jest, te dwie karty to są karty, które mówią o tym, że albo wszechświat, albo to wy stajecie za kimś murem. A w tym przypadku wszechświat staje za wami murem.
Obronna energia sprawiedliwości, która, mam wrażenie, stoi po waszej stronie. Bardzo mocne energie. Nie potrafię tego wyrazić słowami, ale czuję to bardzo, chyba nawet walecznie, wiecie? Chyba nawet walecznie. Bardzo mocna energia. Co żegnają rybki w czerwcu? Jakieś początki, gdzie to mogą być relacje, to mogą być jakieś podróże, jakieś nowe działania, jakiś romans też jak najbardziej, tak? Jeżeli wy się tutaj pokazujecie w karcie Królowej Mieczy, tutaj macie kartę Sprawiedliwości, no to stajecie się niezależne, tak? Żegnacie tutaj jakiegoś zalotnika, kogoś, komu może zależało tylko na jednym. Natomiast, kochani, as buław to jest też kreatywność, to jest podjęcie działania, to jest ta pasja, to jest ten ogień, to jest początek, więc pewnie już nie w kwietniu, w maju już był zalążek czegoś nowego, była jakaś szansa, którą prawdopodobnie wykorzystaliście i teraz już będzie dalszy rozwój, tak? Już będzie się wszystko dalej działo, już te początki, te pierwsze kroki macie za sobą. Co zatem przychodzi do rybek? Król kielichów. To jest wasz król. To jest wasz król. Przychodzi dojrzała osoba, która mówi: słuchaj rybko, wiem czego chcę. Chcę stworzyć z tobą związek. Chcę być dla ciebie ostoją, wsparciem. Chcę z tobą założyć rodzinę. Król kielichów, mężczyzna dojrzały, mężczyzna bardzo emocjonalny, który nie boi się mówić o uczuciach, ale też osoba, to nie musi być partner, tak, czyli osoba do relacji, po prostu osoba, która wam pomaga, bezinteresownie zupełnie, tak, prawdziwy przyjaciel, który życzy wam dobrze, któremu zależy na waszym szczęściu. Przed czym tarot was przestrzega, drogie rybki? Przed królową kielichów.
Wiecie co, to chyba, bo to jest wasza energia przede wszystkim, tylko w odwrocie. To jest bardzo taka histeryczna, rozkapryszona kobieta, zazdrosna, chimeryczna, bardzo taka płaczliwa. I tu macie taką przestrogę, tak? Bo jeżeli tutaj przyjdzie jakiś mężczyzna, osoba stanie na waszej drodze, to żeby nie być właśnie tą zazdrośnicą, żeby zaufać, tak? Żeby nie wpadać w jakieś tam paranoję, histerię. Królowa Kielichów tu jest osobą ciepłą, osobą, która daje to uczucie, daje tą empatię, a odwrócona zamyka się na tą miłość. Wy jesteście w energii Królowej Mieczy. Królowa Mieczy to nie jest kochanka, to nie jest kochliwa kobieta, uczuciowa. I tu macie właśnie taką przestrogę, żeby się nie zamykać na tą miłość, na to uczucie, żeby nie być taką surową osobą. No to zobaczmy, miłość, związki. Karta równowagi, 6 monet. Niektóre rybki, no właśnie, zobaczcie, przychodzi ten król kielichów, dojrzały, zdecydowany, który może się rybce oświadczyć. Przyjść z pięknym pierścionkiem, uklęknąć na kolano i powiedzieć, zapytać się rybko, czy wyjdziesz za mnie, tak? A tu rybka chciałaby być niezależna, sama tak naprawdę nie wie, czego chce, nie jest pewna tego króla kielichów, tak? Nie jest pewna swoich uczuć do niego. No i jest tutaj zagwozdka. Co zrobić? Karta równowagi może w tym miejscu wskazywać, że jest brak właśnie, <coughs> przepraszam, brak jest tej równowagi w dawaniu uczuć i braniu uczuć. Nie wiem, kto tutaj mąci ten umiar, tą równowagę, czy ty, rybko, czy właśnie ta druga strona. Będziemy dopytywać sprawy zawodowo-finansowe u rybek. Dwie buławy. Tutaj macie w głowie jakieś plany, tak? Możecie mieć coś podwójnie, dwie oferty pracy, dwa źródła zarobkowania i teraz co wybieramy? Możecie mieć propozycję również pracy za granicą, zarobkowania za granicą i też się zastanawiacie, czy się na to zdecydować, czy nie. Tak? Więc tak to tutaj wygląda. Co miłego, co Was totalnie zaskoczy?
6 buław. Kochani, jakiś sukces, jakaś sława, wręcz to docenienie. Powiedziałam, że w karcie sprawiedliwości możecie zostać zauważeni, tak? I to Was może totalnie zaskoczyć, wręcz nawet zapeszyć, tak? Bo rybki to są takie osoby, które nie za bardzo lubią, jak się o nich mówi. Bo to nas peszy, bo nie wiemy, jak się zachować w takiej sytuacji, bo pewne rzeczy, które robimy, są dla nas normalne, tak? A ktoś to może wznieść na wyżyny. I tutaj nas to może tak wręcz speszyć, że ktoś może nas właśnie obsadzić w roli szefa, w roli kogoś mądrego, w roli jakiegoś autorytetu. Karta sześciu buław, karta sukcesu, sławy, zwycięstwa, karta dopięcia jakiegoś celu, udanego projektu, udanej podpisanej rozmowy. Udanej podpisanej rozmowy. Co ja powiedziałam? Udanej jakiejś umowy, tak? Czy to o pracę, bo tutaj właśnie macie dwie buławy. Umowy o pracę, jakiś projekt. No, coś, na czym Wam zależało, tak? Na czym Wam zależało. Wynik, bilans dla rybek w czerwcu i rada. Rada, macie 10 buław, nie bójcie się nowych wyzwań, nie bójcie się odpowiedzialności również, tak? To po pierwsze. Po drugie, pora zakończyć pewien ciężki etap w swoim życiu. Pora skończyć z tą rybką, która wiecznie się umartwia, która wiecznie dźwiga na sobie problemy nie tylko swoje, ale też innych ludzi. Dosyć tego, rybko. Zacznij żyć. Uwolnij się ze zbędnego balastu. Stań w końcu z podniesioną głową, bo ten ciężar, który ci ciąży, nawet ci na to nie pozwala. Nawet może nie masz siły, nawet ci się może nie chce. Domknij pewien etap już w swoim życiu. No to dopytamy troszeczkę. Zobaczymy, co wyniknie z tych dwóch głównych energii. Co w miesiącu czerwcu dla rybki wyniknie z energii sprawiedliwości i z energii Królowej Mieczy. Co z tego wyniknie? Co wyniknie z tych dwóch głównych energii? Początek, kochani, początek. Nowy początek, nowa droga, odważne decyzje, śmiałe decyzje. Po prostu. Po prostu. Nowy początek, moi drodzy. Jest to czytanie ogólne, więc to może być w miłości, to może być w pracy, to może być jakaś podróż. Co tam, rybki, macie w głowach? Jeżeli marzycie o jakimś początku, to czerwiec przyniesie Wam ten początek.
Co w tych 6 monetach? Miłość, relacje. No rycerz monet, no ja pitole, no kochane rybki, jeżeli któraś tam czeka na oświadczyny, na pierścionek, no to w tym czerwcu się doczeka. Ale to już długo musiałyście na to czekać, tak? Lub na spotkanie, lub nie wiem, na jakiś prezent. No jeśli to nie są oświadczyny, no to może miało dojść do spotkania, do jakiejś rozmowy, jakaś randka, no. Ale rycerz monet to mówi o tym, że czekaliście na to dość długo, tak? Więc w czerwcu się doczekacie, kochani, jak najbardziej. O co chodzi z tymi dwiema buławami? Rycerz kielichów. Rycerz kielichów, który mówi o dobrych wiadomościach i który mówi również o ofercie, o nadarzającej się okazji. Prawdopodobnie jakaś oferta pracy, może macie już jakąś pracę, dostaliście jakąś nową i teraz zastanawiacie się, co zrobić. Rycerze to podróżnicy, więc być może jest to praca, tak jak powiedziałam, gdzie będzie trzeba zmienić miejsce zamieszkania, może wyjechać za granicę, przeprowadzić się, czy nawet tutaj w Polsce do innego miasta. I jest tutaj taka zagwozdka. O co chodzi z tym królem kielichów? Albo wiecie co, też jest taka tutaj, przyszło mi teraz do głowy, że macie pracę, ale pojawiła się miłość waszego życia na horyzoncie i ta miłość waszego życia mieszka gdzie indziej i zastanawiacie się, czy tą pracę porzucić i nie wyjechać z tą osobą. I tam nie poszukać czegoś. Albo ta osoba już ma dla was pracę i wy się zastanawiacie, co zrobić. Król kielichów i czwórka buław. No. Porządny, stateczny facet, który chce z wami założyć rodzinę. No i tyle, no. I co ja mam tu? Albo po prostu osoba, która was wesprze. Wesprze waszą rodzinę. No, rybki, rybki cudownie, no, cudownie. Karta sześciu buław. Bardzo macie miłosne czytanie. A wy tutaj takie ostre, niezależne, surowe, tak? Nie, wy nie pokażecie, że wam zależy. Skądże znowu? Niech się trochę facet pomęczy, nie? Niech trochę pozdobywa. 6 buław i 4 kielichy. Jeżeli rybki były już znudzone jakąś sytuacją w życiu, jeżeli dostały jakąś szansę i zastanawiały się, czy ją wykorzystać, czy nie, lub czekały na jakąś szansę, to w czerwcu ta szansa przyjdzie i to będzie szansa, która właśnie przyniesie Wam to poczucie takiego zwycięzcy i ten sukces. Tak? Bo tu mamy 4 kielichy. Wy tak siedzicie, no macie już te 3 kielichy ze sobą, no ale czegoś Wam jeszcze brakuje. No ale nie nadarza się ta okazja, nie nadarza, nie nadarza, no to w końcu w czerwcu ktoś mówi, masz, bierz, wierzę w ciebie. I ty, rybko, na to czekałaś, długo na to czekałaś, dlatego to cię tak uszczęśliwia. No to co? No to wynik bilans, rybeczko. No i mamy tego <laughs> króla monet. Kochani, w aspekcie uczuć rycerz monet to jest bardzo stabilny, bardzo taki rzetelny facet. On jak coś powie, to powie. To trzeba mu zaufać w 100%, ale też trzeba być przy nim bardzo cierpliwym. Tak? Bo ta rzetelność u niego wymaga, on jest taki badacz, on musi ciekawy, on musi się wszystkiego dowiedzieć, on musi być pewny tego, czego chce, pewny swoich decyzji, pewny tego, co usłyszy, więc on musi się jeszcze dowiedzieć, jeszcze upewnić w tym wszystkim. Natomiast w sferze uczuć naprawdę rzetelny, sumienny gościu lub osoba, no nie musi być mężczyzna. Natomiast rycerz monet to jest inwestycja, tak? Czyli to będzie bardzo dobra inwestycja. Już nie czepiam się czego. W coś tutaj rybki albo zainwestowały, albo zainwestują, co przyniesie Wam spore profity, tak? Co jeszcze? No rycerz monet to jest, kochani, no wyszło mi słowo. To jest tak trochę jak te 6 buław. To jest takie spełnienie naszych planów. Mamy tutaj monety, więc prawdopodobnie może to dotyczyć takich spraw materialno-finansowych, tak? Nie wiem, może planowaliście pobudować dom, kupić działkę, zainwestować właśnie w coś, uzyskać jakieś zyski. No, jakie tam macie plany? Rycerz monet mówi o spełnieniu waszych planów w czerwcu. I zobaczmy jeszcze jedną kartoszkę. Tak, karta siły.
Karta siły, która mówi o polepszeniu sytuacji, która mówi o tym, że być może to spełnienie planów momentami musieliście uzyskać wręcz siłą. Nie na zasadzie, że tam z kimś się boksowaliście, tylko trzeba było użyć własnej siły, jakiejś perswazji, trochę się pomęczyć, trochę pozabiegać o coś, tak? Może pokonać też własne jakieś lęki, obawy, przeciwstawić się komuś lub czemuś. Także drogie rybki, karta siły, podobnie jak rycerz monet, mówi właśnie o tym zwycięstwie. Zwyciężacie, coś tutaj osiągacie. W tych sześciu buławach tutaj, w tym rycerzu monet i w tej karcie sile, coś udaje wam się przeforsować. Dopiąć jakiegoś celu. Karta siły też mówi o tym, że jak gdyby emocjonalnie i duchowo również pokonujemy jakieś przeszkody, jakieś swoje lęki, które wcześniej nas ograniczały. Tak? Już Wam powiedziałam, że te dwie pierwsze energie bardzo silne, bardzo silne, to tak jakby ktoś murem za Wami stanął lub Wy za kimś. Że tutaj nie odpuszczamy, dopóki nie osiągniemy tego celu. Także rybki, no macie za sobą taki, nie wiem jak to powiedzieć, cały zastęp jakichś pomocników, osób, którym na Was zależy, nie wiem, aniołów, przewodników. Także miesiąc czerwiec jest takim miesiącem bardzo dla Was bezpiecznym i takim, że naprawdę możecie forsować wszelkie przeszkody i udaje Wam się osiągać cele. Także rybki, no i jeszcze ta miłość, ewidentnie ta miłość tutaj na horyzoncie Wam się kroi w czerwcu, więc no czego serdecznie Wam życzę, jeżeli jakaś tu rybka, bo widać, że na to czekała, dość długo na to czekała. Kochane, pięknego miesiąca Wam życzę, pozdrawiam.